Dobra. Czym jest dla ciebie edukacja?
Edukacja dla mnie jest... <laughs> Dla mnie edukacja jest nauką.
O czym?
O wszystkim.
A jak myślisz, Tego, co nauczyłaś się w szkole, przyda ci się to w normalnym życiu?
Biologią. Tak, matematyka. Dzieciom pomaga.
A co to jest?
O kurde. Prościej. <laughs> Tak, więc. Edukacja to jest nauka chyba, nie? Czy nie? O czym to ja jeszcze wiem?
Nie pamiętam. Cio, edukacja dla mnie to nauka.
Edukacja jest dla mnie nauką taką, no nauką, no nie wiem, no ważną w życiu, że później jakiś zawód zdobyć, takie te.
Nie, ja teraz nie mogę! Weź to! Nie, ja teraz nie mogę, weź to!
Edukacja dla mnie jest nauką o szkole oraz nauczaniem się z historii. Lubię, mój ulubiony przedmiot to jest język polski z panią Nowak. Ale lubię też historię z panią Konieczną.
Poproszę o inny zestaw pytań.
Nauką o Polsce, nauką matematyczną, integracją, szacunkiem.
Nauką.
Nauką o czym na przykład?
O historii.
Edukacja jest nauką o życiu, która potem się przyda w dalszym życiu.
Edukacja to nauczanie o języku polskim i o matematyce i o innych.
Edukacja dla mnie to przekazywanie wiedzy młodszemu pokoleniu, uczniom, dzieciom, to co lubię robić.
Przyszłością.
Edukacja to jest coś, co się rusza.
Następne pytanie.
Najbardziej lubię polski. Nie, nie polski, co ja gadam. WF, tak. WF najbardziej lubię.
A dlaczego?
No ponieważ uczę się sportu, tak lepiej biegać, ten.
Mój ulubiony przedmiot to WF.
Dlaczego?
Bo lubię ćwiczyć.
Matematyka. Matematyka.
Dlaczego?
Bo fajna jest pani.
Wychowanie fizyczne.
Dlaczego?
Nie wiem.
Język polski.
Dlaczego?
Bo jest fajny. WF.
Dlaczego?
Czasami czekam i stoję, po prostu czekam, aż piłka sama do mnie przyjdzie.
Język polski.
A dlaczego?
Bo się dużo pisze.
O Jezu, co to będzie? WF chyba. WF, no, WF. Najlepszy przedmiot w szkole w ogóle.
Mój ulubiony przedmiot to WF.
A dlaczego?
Bo ja gramy w coś, na przykład ćwiczymy.
Czyli lubiłam język polski. WF, byłam w klasie sportowej, więc musiałam lubić ten WF.
Biologia.
Dlaczego?
Bo to jest interesujące.
A lubicie lekcje religii?
Tak. Tak.
A co w nich najbardziej?
Ja!
Nie mam.
Dlaczego nie masz ulubionego przedmiotu?
Bo wszystkie są głupie.
A takie rzeczy niematerialne?
Biologię.
Grzeczne dzieci.
Dziękuję, dziękuję pani bardzo.
Tych niegrzecznych też. Całą obsługę, wszystkich nauczycieli. No wszystko, w ogóle całą szkołę, dlatego tyle lat już tutaj pracuję.
Trzecią A!
Co lubisz najbardziej w szkole?
Nic.
Chłopaków.
Salę gimnastyczną.
Karty pracy. Ja też lubię karty pracy.
No tu dziewczynka.
Karty pracy. Ja lubię się bawić. Ja też. Ja też. Ja też.
Przerwa jest dla mnie fajna, ponieważ mogę na niej wchodzić do sklepu, tak, i pogadać z kolegami.
Siedzę na schodach.
Gadać z chłopakami.
Bawić się z kolegami. Jeżeli jest dużo lekcji, to czasem odrabiam lekcje.
Na przerwach lubię stać koło parapetu tam.
I pod sklepem.
I pod sklepem też. 6, 6.
Siedzieć sobie i jeść kanapki.
Śmiać się. I grać w kartę. Na przerwach najczęściej jem śniadanie, bo jestem głodna. Na lekcjach nie można jeść. Robię różne ściągi, chodzę do sklepu, do łazienki, nie wiem, różne rzeczy, rozmawiam z koleżankami.
A czym dla Pani jest przerwa?
Spotkaniem z przyjaciółmi, odpoczynkiem.
Co robisz lubić na lekcjach?
Na lekcjach? No nie wiem, ogólnie to się nudzimy, ale ostatnio <laughs> otworzyliśmy Miami Ink, studio tatuaży i marzymy sobie po rękach.
Że zaczynają się od razu lekcje i trzeba się uczyć.
O ludzie, znowu się zaczyna.
O nie, kolejna jedynka.
A twoja pierwsza myśl, gdy wchodzisz do szkoły?
Nauka.
Do domu chce mi się.
Znowu tutaj!
Moja pierwsza myśl to, czy będę musiał obuwie zmienić. A jak wchodzę do szatni, to zaraz przypominam, że nie wziąłem halówek. To sobie mówię, to na pewno nie zmienię dzisiaj. A któregoś pięknego razu wszedłem do szkoły i miałem obuwie zmienne To wziąłem i zmieniłem, a pani Siłowska powiedziała, że ja nie mam obuwia zmiennego. Ja tego nie rozumiem. No, ja to miałam obuwie zmienne i ja nie mam obuwia zmiennego. Ja to w końcu nie rozumiem. Czy to szkoła zwariowała, czy nie? Ale jak szczerze powiecie, jest coś kurde obuwie zmienne jeszcze obowiązuje, czy nie?
Tak, obowiązuje.
Obowiązuje. A, no to ja dzisiaj muszę zmienić. Kurde, ja nie mam obuwia zmiennego. No jakby ktoś mi powiedział, no to ja zmienił. A ja nie zmieniłem, więc nie noszę, no. To jest nielogiczne. Na WF mam jedno obuwie, na drugie, tu mam drugie, trzecie, czwarte. Ile ja halówek muszę nosić? Nie w plecaku się już nie mieszczą.
Że będzie najlepiej i same szóstki będą.